Kolejne pytanie naszego słuchacza. Czy Polska 2050 dotrzyma słowa, wprowadzając dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców, czy tylko wakacje kredytowe?
My powiedzieliśmy w kampanii, że przedsiębiorcom, mikroprzedsiębiorcom, którzy przeżywają czy będą przeżywać kłopoty finansowe, kłopoty z płynnością, powinny przysługiwać wakacje od płacenia składek ZUS-owskich.
Ale ludzie to zrozumieli dobrowolny ZUS.
Ja wiem, ale
Czyli wycofujecie się z obietnic.
z niczego się nie wycofujemy. Można spojrzeć na to, co mówiliśmy, co mówili w tej sprawie Władysław Kosiniak-Kamysz i Szymon Hołownia i mówili to, co ja powiedziałem. Czasami rzeczywiście słyszymy trochę inaczej i mogę zrozumieć to, że w kampanii postulaty różnych partii zaczęły się w pewnym momencie mieszać, kto co proponuje. My proponowaliśmy bardzo konkretnie to, że w sytuacji kłopotów finansowych małej firmy, jednoosobowej działalności gospodarczej czy małej firmy powinni przedsiębiorcy mieć taką możliwość skorzystania z wakacji, bo to jest dzisiaj realnie często powód, że wypadają z rynku, że przestają móc funkcjonować, kiedy nie mają przychodów, a składkę czy się chce, czy się nie chce, trzeba płacić.